Witam w kolejnym odcinku SGSM Regional. W tym roku mija 35 lat od premiery drugiej amerykańskiej wersji Family Feud, która była nadawana w CBS w latach 1988-93 i w konsorcjum 2 lata dłużej, do roku 95. Tyle, że premiera tej wersji najpierw odbyła się w sieciówce, w sieci, właśnie w CBS, właśnie 4 lipca, czyli Dzień Niepodległości w roku 1988. Od tego momentu mija 35 lat, no i w związku z tym dzisiaj mamy takie specjalne wydanie SGSM Regional, które będzie dotyczyć lokalnych stacji telewizyjnych, które nadawały Family Feud właśnie z Rayem Combsem w roli prowadzącego w tym drugim okresie. Moim zdaniem, jeśli chodzi o klimat, czy też stylistykę, nawet lepszym od tego pierwszego. No a niestety prowadzący, no to już jest całkowicie inna historia. Ale o tym kiedy indziej. Zaczynamy przegląd lokalnych telewizji, które nadawały Family Feud w latach 88-95. To są wybrane stacje, wybrane roczniki. Tutaj mamy na początek Cleveland w stanie Ohio, stację WKYC, kanał trzeci w roku 1990 od poniedziałku do piątku o 19:30. Tam była nadawana konsorcjalna wersja Familiady na tym kanale. Lecimy dalej. Dalej mamy telewizję WTKR, kanał trzeci, Norfolk, Virginia. W roku 93 o godzinie 19 od poniedziałku do piątku ten kanał nadawał bohatera dzisiejszego odcinka. Lecimy dalej. Dalej mamy stację WGRZ, kanał drugi w Buffalo. To jest rok 1993 i emisja od poniedziałku do piątku o godzinie 19:30. Lecimy dalej. Dalej mamy kanał trzeci WWMT West Michigan. Rok 1990 i emisja Familiady o godzinie 19. Podejrzewam, że to nie jest 7 rano. No bo o 7 rano to byłaby już lekka przesada. A teraz mamy Miami i Fort Lauderdale. Na tym rynku w roku 1989 Familiada była nadawana przez stację WTVJ, kanał czwarty, od poniedziałku do piątku o godzinie 16. Dalej mamy kanał 11 WBAL, Baltimore. O godzinie 19:30 od poniedziałku do piątku w roku 1990. Emisja trwała właśnie na 11 w Baltimore. No i lecimy dalej. Dalej mamy Richland w stanie Washington.
Waszyngton, jak to woli. W roku 1991 emisja Familiady miała miejsce na antenie telewizji KNDU, kanał 25. Od poniedziałku do piątku o godzinie 17. Ciekawostką jest fakt, że to był lokalny oddział NBC. No i mamy jeszcze stan Illinois, miasto Peoria, telewizja WHOI, kanał 19, rok 1991. Niestety godziny nie podali. No i jeszcze na koniec mamy miasto Des Moines, Des Moines chyba. W każdym razie stan Iowa, rok 1993. Telewizja to WHO, kanał 13. Emisja od poniedziałku do piątku o godzinie 11:30 przed południem. Tak więc godzina na tym kanale, godzina emisji w tej stacji no zbyt życiowa nie była. No ale spójrzmy na datę. To jest rok 93, tak więc de facto schyłek tej kontrowersjalnej familiady. Prawdopodobnie ostatni sezon z Rayem Combsem, co prawda, później był jeszcze powrót Dawsona na jeden sezon, no ale no i to może usprawiedliwiać tak nieżyciową porę emisji. No dobrze, to były wszystkie stacje lokalne, które emitowały Familiadę, a które wymieniłem w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku SGSM Regional.